Cześć, ja jestem Kin, a to są książki. Jeśli chcecie mi teraz powiedzieć, że jestem kłamczuszkiem, bo mówiłam, że nie kupuję sobie książek, a tutaj znowu są książki, to chciałabym powiedzieć, że większość tego to są zakupy mojego męża. Zaczniemy od książek, których nie trzeba przedstawiać. Zdaliśmy sobie z moim mężem sprawę, że nie mamy Okruchów Dnia, najbardziej popularnej i sławnej książki Kazuo Ishiguro, a ponieważ obydwoje jesteśmy fanami, no to postanowiliśmy to nadrobić. W tej chwili nie mamy chyba tylko malarza, nie, tak, Malarza Świata Ułdy, bo po angielsku z jakiegoś powodu bardzo ciężko jest ją dostać. Lot nad kukułczym gniazdem, amerykański klasyk, nie mam nic do powiedzenia na ten temat. Utalentowany pan Ripley. Może nie wszyscy znają książkę, może nie wszyscy wiedzą, że to było na podstawie książki, ale było, ale tak czy siak wydaje mi się, że wy, tacy książkarze, takie książkary, <laughs> myślę, że wszyscy wiecie, że ta książka istnieje i jest klasykiem. Flash Virginia Woolf. Virginia Woolf nie muszę przedstawiać, natomiast wydaje mi się, że to jest taka mniej znana jej książka. Jest to biografia psa XIX-wiecznej poetki Elizabeth Browning. Wiem, że ma polski przekład i nazywa się po polsku tak samo Flash, biografia. Wydaje mi się, że to będzie jakiś taki obraz elity artystycznej połowy XIX wieku tylko oczami psa. Na dnie w Paryżu i w Londynie to jest reporterska książka Orwella, w której on żyje w biedzie i opisuje to, co widzi, żyjąc w biedzie. I powiedziałabym, że jeśli chodzi o Orwella, to prawdopodobnie jest to pozycja, która mnie osobiście najbardziej interesuje, bo jego powieści wykładają już jego poglądy, a bardziej mnie interesuje, skąd one się wzięły. Ta okładka to jest tak doskonały, blady kruk, <laughs> że kiedy mój mąż zobaczył ją gdzieś na Allegro, to powiedziałam mu, że absolutnie musi ją kupić. Zrobię Wam chyba zdjęcie, żeby było lepiej widać. A jeśli chodzi o książkę, to to jest Angela Carter. Marianna i Barbarzyńcy. To jest taka bardziej sci-fi książka. Tak mi się wydaje, dystopijna. Jeśli chodzi o Angelę Carter, to kiedyś byliśmy jej wielkimi fanami na studiach. Mój mąż pisał magisterkę chyba z Carter, nie, licencjat pisał z Carter. I to jest taka feministyczna pisarka, która była popularna tak w latach 70. około. I chciałabym znowu coś przeczytać jej, żeby zobaczyć, czy dalej robiłaby na mnie takie wrażenie, bo wiadomo, że kiedy ja ją czytałam pierwszy raz, to w ogóle feminizm był dla mnie nowością, a teraz już nie jest. Następnie Za kogo ty się uważasz? Alice Munro.
Wiem tyle, że ona była nominowana do Bookera. Wydaje mi się, że to jest jej debiut. Na pewno to są opowiadania, jak wszystkie jej książki praktycznie. I wiem na pewno, że to jest o jakiejś relacji trudnej między dwoma kobietami. I tyle mi wystarczy, bo wiem, że Alice Munro na pewno zrobiła dobrą robotę i na pewno będę chciała to przeczytać. Wynalazek Morela to jest książka, którą dostałam na urodziny, ale nie musicie mi życzyć <laughs> niczego, ponieważ to było dawno temu. Kupił mi ją kolega, dlatego że polecał ją Borges, a on wie, że ja lubię Borgesa, on też lubi Borgesa. Tutaj wstęp napisał Borges i ja tyle wiem o tej książce i to sprawia, że ja chcę ją przeczytać. To jest Piękne lato Cesare Pavese i tę książkę zobaczyłam po prostu na lotnisku w Edynburgu. Spojrzałam do środka, podobał mi się styl, a styl jest taki właśnie oszczędny, rzeczowy, taki jak ja lubię. Mam takie podejrzenie, że ta książka będzie mi się bardzo podobała i że będzie taka pełna niedopowiedzeń. Kiedy przeczytałam Mój Giovanni, to zdałam sobie sprawę, że to jest moja jedyna książka na półkach Baldwina i dokupiłam sobie Inny kraj. Ja już kiedyś czytałam tę książkę, to było na studiach i ja jej w ogóle nie rozumiałam wtedy. Pamiętam tyle, że to jest o człowieku mieszkającym w Harlemie i że on jest pełen wściekłości i nienawiści. I ja wtedy właśnie tej wściekłości i nienawiści nie rozumiałam. I ponieważ nie podobał mi się główny bohater, to tak nie podobała mi się książka za bardzo. A teraz myślę, że miałabym dla niej o wiele więcej zrozumienia. Taką mam przynajmniej nadzieję. <laughs> O tej książce mówiłam Wam ostatnio w tagu, że posiadam książkę Mishimy, która nie została przetłumaczona na polski i nazywa się The Sailor Who Fell from Grace with the Sea. To jest o trzynastolatkach, o chłopcach trzynastoletnich, którzy w pewien sposób borykają się z ideą męskości i na pewno jest to toksyczna męskość. Mishima jest oczywiście japońskim autorem. Zdaliśmy sobie z moim mężem sprawę, że nie mamy w domu żadnego Faulknera i na studiach, no nie mogę powiedzieć, żebym była fanką, to znaczy wykładowczyni tłumaczyła mi, o czym te książki są i ja wtedy byłam taka wow, podekscytowana tym, że one są takie mądre, ale moje doświadczenie czytelnicze nie było szczególnie przyjemne ani bogate. Teraz myślę, że jestem w stanie rzeczywiście czytać Faulknera i go rozumieć. Znów, mam nadzieję. <laughs> Dlatego kupiliśmy sobie Absalomie, Absalomie. Wściekłość i wrzask, tak to się nazywa po polsku? O Jezu, jak?
Chyba tak. Sorry, jeśli nie. I Światłość w sierpniu. Ostatnio na kanale Fiszkowa Kartoteka Monika miała taki filmik o ciekawych tytułach książek i mówiła m.in. o tym, że Absalomie, Absalomie jest cytatem, a <laughs> Wściekłość i wrzask również jest cytatem z Macbetha, więc Faulkner ewidentnie miał takie tendencje. Tę książkę kupiłam rzeczywiście ja, przyznaję się. Spodobał mi się tytuł, Dzieje Tewi Mleczarza, i ja nie miałam oczywiście pojęcia o tym, że to jest książka, na podstawie której został zrobiony Skrzypek na dachu, więc chyba polecam tę książkę Skrzypkowi z poddasza. <laughs> To powinna być chyba jej flagowa książka. Tak, wiedziałam tylko, że chciałam czytać coś Szolema Alejchema, bo słyszałam o nim kiedyś coś. Nie jestem osobą, która sprawdza książki bardzo dokładnie. Nie wiem, czy zauważyliście. Kiedy przyszedł morski miesiąc, to mój mąż podniecił się o wiele bardziej ode mnie <laughs> i kupił sobie Pana i Władcę, ale nie kupił sobie tylko pierwszego tomu. <laughs> Kupił sobie wszystkie tomy, wstawię Wam zdjęcie, zajmują teraz całą jedną półkę na naszym regale. Mam nadzieję, że tę serię rzeczywiście przeczytamy, <laughs> a nie tylko kupimy i postawimy. Ale żeby tego było mało, to nie tylko kupił sobie tę serię, ale również kupił sobie leksykon wyrażeń żeglarskich, żeby lepiej rozumieć, co tam jest napisane. Co uważam, że jest urocze. Tę serię mój mąż sobie kupił ze względu na takie bardzo pulpowe okładki, które mu się podobały. Zrobię Wam może zdjęcia. A seria nazywa się Historia Runestaffa i to jest sci-fi takie klasyczne z lat 60. Chyba już nie za bardzo czytane w tej chwili. Słyszałam, że Moorcock tak trochę jest inny od większości tych twórców sci-fi, ale nie wiem, na ile to jest prawda. Wiem, że też pisał fantasy. Ale wiecie, jaki jest plus tych książek? Są mega krótkie, więc jest szansa, że rzeczywiście je przeczytam, albo przynajmniej jedną. Tę książkę też kupił ze względu na okładkę. Nazywa się The Seedling Stars. Szukałam i szukałam i nie znalazłam polskiego tytułu, więc wydaje mi się, że jej nie ma po polsku. I to są opowiadania science fiction. Również klasyczne. Tyle mogę Wam powiedzieć. Postanowił sobie też kupić na lato takie thrillery, bo w przeciwieństwie do mnie on lubi czytać thrillery. Tajny agent Grahama Greena.
Ja Greena znam tylko z takich smutaskowych książek o tym, jak źle jest być mężczyzną i jak fajnie byłoby mieć dziewczynę. <laughs> W skrócie oczywiście, tak wiem, redukuję je, ale no one trochę o tym są. A to podobno jest taki thriller, rzeczywiście thrillerowy, przygodowy. The Case of the Singing Skirt to jest tom 58 Perry'ego Masona. Na jej podstawie jest film, ale nie ma polskiego przekładu z tego, co patrzyłam. Jest przeskoczone z 50 chyba 7 do 60 od razu. Oglądaliśmy ostatnio serial Perry'ego Masona i bardzo nam się podobał. Oczywiście anulowali go, bo jak żeby nie. Więc polecam Wam serial. Czy polecam Wam książkę, to na razie jeszcze nie wiem. Aha, a o czym jest Perry Mason? O prawniku, który w czasie sprawy sądowej musi w jakiś sposób rozwiązać zagadkę swojej sprawy, którą prowadzi. Ian Fleming Goldfinger to myślę, że nikomu Bonda nie trzeba przedstawiać. Nie mam nic więcej do powiedzenia. Oraz Klient Johna Grishama. Też wydaje mi się, że znana książka i nikomu nie trzeba przedstawiać. Krzyśko dostał też książki od swojej mamy, na przykład Niewidzialni z tej serii skandynawskiej. Nie mam w domu chyba ani jednej książki z tej serii, a teraz już mam w sensie. I muszę powiedzieć, że jestem zadowolona, bo chciałam zobaczyć, jak te książki ogólnie wypadają. Wiadomo, że nie wszystkie wypadają tak samo, ale <laughs> zobaczymy, jak wypada ta. Dostał też Legendy i podania polskie Mariana Orłonia i Jana Tyszkiewicza. <laughs> To jest coś dla Esa czyta, nie sądzicie? Na pewno ona już ma, pewnie w 3 egzemplarzach. A tu jest taka książka, z którą Krzysiek przyszedł kiedyś do domu i mówi: Kingusiu, mam książkę dla ciebie. <laughs> I przyniósł mi coś takiego. O, tak, wymierzył mi policzek w twarz Rosaldę Hessego. Oczywiście nie zamierzam tego czytać. Nie, no, chyba że mi powiecie, że koniecznie muszę, to może. Małe prawdopodobieństwo jednak. Teraz będą książki, które dostałam od innych booktuberów. W azjatyckim miesiącu, jeszcze tym poprzednim, w lutym, wygrałam dwie książki u Agaci Subiektywnie. Jedna to jest Moje dni w antykwariacie Morisaki. Japońska książka, która jest o czytaniu i o książkach i ma być milusia. Oraz Riku i Królestwo Bieli. I wydaje mi się, że to jest powieść młodzieżowa dla młodszej młodzieży.
O Fukushimie? Być może? Widziałam się też ostatnio z Marcinem z kanału Znak Litera Człowiek i z tego spotkania będzie podcast na jego kanale, do którego nie wiem, czy Was zachęcam, bo <laughs> wypowiadam się w nim. <laughs> Raczej Was zachęcam do innych jego filmików. I on był miły i przyniósł mi książki. Ja byłam niemiła i nie przyniosłam mu książek. Przyniósł mi Na siedząco lepiej się ucieka, to jest zbiór opowiadań austriackiego pisarza, oraz W kinie panoramicznym, to jest zbiór opowiadań słowackiego pisarza. Kierunki, które mnie interesują, a których w ogóle nie mam zeksplorowanych, więc na pewno doceniam ten prezent, szczególnie że są to opowiadania, a jak wiemy, ja lubię opowiadania. Czy powiedziałam dziękuję? Czy powiedziałam dziękuję Marcinowi? Czy po raz kolejny zapomniałam mu to powiedzieć? Mówię teraz. <laughs> I ostatnia seria książek to są filmowe książki mojego męża. Masterworks of the French Cinema, czyli o francuskim kinie i raczej starszym, bo The Wages of Fear to z nim oglądałam trochę i to było chyba z lat 50. albo 60. Tu mamy też czarne, biało-czarne zdjęcie na okładce, więc zakładam, że to są stare filmy. Alfred Hitchcock The Complete Films, czyli książka o wszystkich filmach Hitchcocka napisana przez Paula Duncana, którą on sobie kupił, a tak się składa, że dokładnie w tym samym czasie ja na urodziny kupiłam mu Hitchcock Truffaut, The Definite Study of Alfred Hitchcock by François Truffaut. To są wywiady Truffaut, które przeprowadził z Hitchcockiem o filmach Hitchcocka. Bardzo francusko. Teraz widzę, że dużo francuskich filmów się tu przewija, bo to jest Jean Renoir, który, jak się dowiedziałam, jest synem tego malarza Renoira, a był reżyserem i to jest książka o nim napisana przez Christophera Faulknera i Paula Duncana. No i to wszystko. Nie wiem, czy macie coś do powiedzenia na temat mojego book haulu. Nie wiem, czy coś chcecie przeczytać z tego, albo chcecie mi powiedzieć, nie czytaj tego, to jest beznadziejne. Chyba mało prawdopodobne, że coś takiego nastąpi. W każdym razie powiedzcie mi cokolwiek, jak zawsze. Do zobaczenia, cześć!